Tak, tak, Forrest Gump byłby dumny, widząc uczestników piątego Dylewskiego Crossu Sasinów. Przypomnijmy tą krótką, romantyczną historię, w której Tom Hanks wcielił się w postać młodego człowieka o wielkim sercu. Run Forrest Run, te słowa motywowały do biegu głównego bohatera. Na Górze Dylewskiej ścigających się z czasem była ponad setka. Powody do biegu zawodnicy mieli jednak inne niż tytułowy Forrest Gump. Czy miłość do biegania zaczerpnięta z filmu Forrest Gump?
Nie, zupełnie inne powody. Dla Forresta to była początek jego życia, zupełna zmiana. Dla nas to jest kontynuacja. Robimy coś innego, a to traktujemy jako uzupełnienie.
W półmaratonie wzięli udział pasjonaci różnych dyscyplin sportowych. Dla jednych był to trening, dla drugich wola boska. W końcu mając geny biegacza, grzechem by było nie wykorzystać daru, który się odziedziczyło.
W sumie to ja no 3 lata temu zacząłem, bo mój tata zaczął. Tak, mój tata zaczął biegać, więc mi się też zachciało. Powiedział tata mi, że no, <clears throat> że warto sobie pobiegać. Ja zawsze startuję na 4,5 kilometra.
No, trudno się biegło. Na początku wyprzedziłem kuzyna, ale już na ostatnich dwóch, 1 kilometr, no, wyprzedził mnie kuzyn, ale trasa była ok.
Forrest wpadłby w kompleksy, na Dylewskiej były bite życiowe rekordy. Na 4,5-kilometrowym odcinku najlepiej spisał się biegacz z Olsztyna, który pokonał trasę no prawie z prędkością światła. W 14 minut i 16 sekund dotarł do mety Paweł Pszczółkowski.
Chciałem trening zrobić, no z treningu troszeczkę wyszedł taki szybszy bieg. No trasa fajna, ale przyznam, że ostatnie 2 kilometry nie spodziewałem się pod górę i trochę tam już nogi pobolały.
Dorośli są więksi i mają większe kroki, ale ja sobie jakoś radzę.
Które miejsce zdobyłeś?
Na początku myślę, nie wiem.
Tu nie jeden stracił rachubek, kto jest pierwszy, a kto ostatni. Ale niezdobyte miejsce decydowało o uśmiechu na twarzy. Półmaraton rozgrywany w Parku Krajobrazowym Wzgórz Dylewskich to wyzwanie dla mocnych biegaczy oraz test dla tych, którzy chcą się sprawdzić w typowym krosie na pofałdowanym terenie.
Misiu po prostu chciał zobaczyć, jak to się biega, bo po podwórku tylko biega, ale po lesie nie biegał. Na zawodach ogólnopolskich w taekwondo raz drugie miejsce, raz trzecie miejsce. No i się okazuje, że biegać też potrafi.
A córka?
Córka raczej maluje, rysuje, zaproszenia wysyła, tak? I po prostu dopinguje dla swojego braciszka, bliźniaka Michała, tak? Cieszysz się bardzo z Michała? Jesteś dumna, powiedz. Bardzo.
Dumnych dziewcząt, no i żon niewątpliwie było wiele. Największe powody do zadowolenia miała jednak ukochana tegorocznego i zeszłorocznego zwycięzcy. Czas na 21 km został poprawiony aż o 5 minut. Sam siebie pokonał w tym roku Robert Najdzion z Olsztyna. Elektroniczny pomiar czasu wyświetlił godzinę i 23 minuty.
Ciężko, ale żona czeka na mecie, także trzeba się sprężać, żeby potem obiad w domu dostać. <laughs> Największa motywacja.
Swoje powody do aktywizacji zawodników ma także organizator biegów. Sportowych zmagań na Górze Dylewskiej ma być więcej, chętnych wciąż przybywa, a w głowie Jacka Tracza rodzą się nowe pomysły. Bieg na nartorolkach ma ruszyć we wrześniu 2012. Planowany dystans to 20 km.
Nartorolki to jest sprzęt, na którym ćwiczą narciarze biegowi w czasie lata. I ostatnio nawet nasza mistrzyni Justyna Kowalczyk mówiła, że jest bardzo mało takich miejsc, gdzie można biegać na nartorolkach. A my pomyśleliśmy, że ten teren jest bardzo taki przyjazny nartorolkom i nartom biegowym, bo jest pofałdowany, jest tutaj całkiem niezły asfalt, pusty, można pobiegać, poćwiczyć.
Jak tak dalej pójdzie, czy wręcz biec będzie, to Góra Dylewska już nie z Sasinów słynąć będzie. Promocja rozmaitych sportów ma tutaj miejsce i nakłanianie do ruchu rozleniwionego dziś społeczeństwa. I to za sukces największy uznać należy. Zalesiony teren, który pustkami o dziwo nie świeci.
Tak jak numer, ja zawsze wygrywam.